Witam. Dla tych, którzy są tutaj z filmu, to oto jest tabliczka. Znaleziona na cmentarzu. Już tu pokazuję. A. O, tu jestem ja. Ale piękne zdjęcia.
Co prawda przy kościele, ale co z tego.
No i to jest kościół. Mamy tu Jezusa, Jana Ewangelistę i nie wiadomo kogo. Ale powiedz, powiedziałbym, że Piotra. Może. Dobra. Wracając jednak do nagrobka. Side Douglas. Ej, tu jest więcej takich. Ej, co jest? Ej, chwila, dobra, dobra. Ale wracamy. Mm. B... Rain O'Connor. Sprawdzamy. B, R, A, I, N, O, Connor. Brian O'Connor. Postać fikcyjna. Eee... Ty, to jest łopanie! Brian O'Connor, słuchajcie, posłuchajcie sobie. Brian O'Connor, postać fikcyjna, bohater fikcyjny, główny bohater se-, e, główny bohater serii Szybcy i Wściekli, pojawiający się w sześciu odsłonach, z wyjątkiem Szybcy i Wściekli Tokyo Drift i Szybcy i Wściekli osiem. W jego rolę wcielał się Paul Walker, który zginął w tragicznym wypadku samochodowym trzydziestego listopada dwa tysiące trzynastego. I teraz Paul Walker. Sprawdzamy, kiedy się urodził. Paul Walker się urodził. Urodzony dwunastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego. Zgadza się! Ty, autentycznie, tu się coś zgadza. Dobra, to są prawdziwe ludzie, halo. Czemu na cmentarzu w grze? A, no kurde, no. Ta muza psuje powagę sytuacji. Tak. Tak, i już jej nie słyszycie. Sadie Douglas. Sadie Douglas. Sprawdzamy Sadie Douglas. S, A, T, I, E, Ty Uglasy. Sadie Douglas. Yy... Mamy coś o niej. Czarna kobieta żyjąca w depresji, w pensjonacie z prostytutkami. No, powiedzmy, że nieciekawie się z nią e, rozprawili. No. Możecie sami poczytać. Ja chyba nie, nie mogę tego tu czytać na Twitchu, bo już dostanę jakieś problemy za to. <clears throat> Dobra. E, czyli autentycznie, czekaj. Roch H Service. S T G U S Army World War Two. Love, Husband and Father. Sprawdzamy informacje na temat tego. Ej, halo, dlaczego ja wyszukuję informacje o e, tych o ludziach z nagrobków? Ron Ron H Ser Service. Ron H Service. No.
A few moments later.
Ron H Ser Serwiece. Service, dobra. I napiszemy World War Two. Eee, mamy to chyba. Co prawda Ron H. Depas, ale zaraz dowiemy się, co tutaj ten, bo to pewnie od, to, to jest ten sam chyba facet, mi się tak wydaje, wiecie?
Nie wydaje mi się.
Szukamy dalej, ale...
To muszę podjechać bliżej tirem, wiecie? Eee, escape. Dobra, szybko. Eee, studio fotografii znowu. Ale ładnie w ogóle, kurde, ale piękne. To z tego, że przy cmentarzu. Dobra, sprawdzamy nagrobki dalej. Yy, tutaj się nie dowiem. Są rozpikselowane. Pewnie jakbym zwiększył tekstury, to może bym coś się dowiedział. E, patrzcie, tutaj mamy nawet datę. E, mamy kolejne coś. Augusti... Co? Andrew Thomas Lincoln. Hmm.
Sprawdzam!
Andrew, Andrewy, Andrew Thomas, Tychomas, Lincoln, Lincoln. Lincoln. Andrew Thomas Lincoln. Mamy to.
Eee, nie wiem, czy się zgadza data. Zaraz sprawdzamy. Urodzony dwudziestego czwartego maja. Jest, zgadza się. Nie. Urodzony. No, niestety. Ale tutaj jest jeszcze inny Thomas Lincoln. Nawet ma jakiś swój specjalny ten. Aha, bo to jest poradnia. <laughs>
A few moments later.
Andrew, jest, coś mam, jest. Jakaś biografia. Przepraszam was naprawdę, że nic nie widzicie. Um, Andrew Johnson, Thomas Lincoln. Czy się zgadza? No niestety. A co to jest za człowiek? Prezydent Stanów Zjednoczonych. No nic tu się nie dowiemy chyba.
It's time to stop!
Ciekawe naprawdę, bardzo ciekawe.
Pewnie na wszystkich cmentarzach w grze są takie nagrobki. E, dobra, sprawdzamy dalej, co tam się... Mm, Brain O'Connor, no właśnie, to wszyscy powtarzają. O, coś tu jest. Kurde. Nie wiem, O'Neill McDonald? Coś takiego. Zaraz to sprawdzimy, wiecie? Graj. Dobra, przejechaliśmy trochę do przodu. Zaraz sprawdzamy. Ale ładne są naprawdę zdjęcia. Dobra, pędzimy. O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. O'Neill McDonald, World War. To są jacyś mm, ci, popatrzcie, Thomas Lincoln, znowu. Andrew Thomas Lincoln, aha. Okej, czy to są tablice, one się mm, robią na grobach same. Losowo, jak widać. <laughs> e, Sadie. Znowu Sadie. Founders of Portland. Uuu. Mamy tu jakiegoś fundatora. Memory of Founder. Coś tam pisze. Jeszcze sobie przedjedziemy troszeczkę. Ty, no ciekawe, ciekawe. Że takie szczegóły, że jednak dali prawdziwe osoby na tym. No z jednej strony trochę straszne, bo jest to w sumie gra o tirach, a nie o tym, a z drugiej strony, no wow, ej. Że komuś się chciało szukać ludzi. Pewnie to są rodziny, mi się wydaje, też twórców, wiecie? Dobra. Ładne zdjęcia znowu porobione, wracamy na miejsce.
E, gdzie to tu było? Nie umiem znaleźć tego, kurde. Brain O'Connor, Sadie, Sadie, Sadie. Patrzcie, tu jest znowu ten sam nagrobek, tylko wsadzony w ziemię. No i gdzieś. Jakby... Mm, to są znowu chyba te same? Nie, o! Dan J. Robinson. Sprawdzamy. Dan J. Robinson, prezydent. Jeżeli dobrze zrozumiałem, prezydent. E, od któregoś, obecny czterdzieści cztery lata. E, no tak średnio, żeby żył w naszych czasach. <laughs> Piszemy datę tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. No nic nie podpowiada. Joseph Clare Robinson. No zgadza się byłoby. Hmm, czy są jakieś inne lepsze? No nie ma. Yy, ojciec, przyszli w Dorę, dwóch synów, Zjednoczone Township. Jakieś tutaj. Yy, pochowany na cmentarzysku Christian Church. Frick, Missouri, Stany Zjednoczone. Ciekawe, ciekawe. Eee, dajmy jeszcze, tam było Portland. F U N D A T O R P O R T L A N D. Memory of ktoś tam. Fundator, founder of Portland. No nie, muszę to sprawdzić jakoś. F O U N D R O P O R T L A N D tysiąc osiemset zero ósmy, coś takiego, do tysiąc osiemset osiemdziesiąty drugi, tak, tak, tak tu widzę. I mamy mm, Asa Levers y, Lavoy. I faktycznie tutaj jest A S A L O W E C E. Czyli coś pisze, ale nie umiem odczytać. Bo... I tu też mamy jakieś nagrobki. Kurde, ej. Chyba się tym nikt nie zajmował na, na tym, na internecie. A przynajmniej nigdy nie widziałem, żeby ktoś się zajmował nagrobkami w E T S-ie. Patrzcie, tu jest też jakiś zniszczony. Po jakiemuś coś pisze.
No. Andrew Thomas Lincoln znowu. Sadie Douglas. Onał znowu. Eee, Sadie Douglas. Ronha, Ronha. Ciekawe, na pewno nikt tego nie sprawdzał przede mną. Eee, a przynajmniej nie widzę. Jestem ciekaw naprawdę, czemu one się znalazły, te tutaj nazwiska. To też jest takie dość ciekawe dla mnie. A czekaj, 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 czekaj. No tutaj jeszcze tych nie widać. To jest takie trochę słabe. Ale no można się domyśleć, że to... Chyba, że ktoś to w plikach gry znajdzie. Patrzcie, bo to jest jakiś Oly W A K L O E, coś takiego. I H I P R U C. A teraz już wracamy do grania. Tylko sobie jeszcze zrobię jakąś fotkę, to może średnio, że przy cmentarzu, ale ale że ktoś to naprawdę... Wow. Jestem nadal pod wrażeniem takiej dokładności, że komuś się chciało. Napiszemy z ciekawości mm, cmentarze w E T S dwa. Czy ktoś się w ogóle tym zajmował?